Jeśli nie zobaczyć tego programu, skontaktuj się dostępny usługi z pomocą aplikacji KSVOD i strony internetowej. Tam możesz zobaczyć ciekawe programy, ale także ponad 2500 filmów i 800 seriali tego odcinka i sezonu. Spotkanie transmisji meczu, najnowsze programy informacyjne, publicystyczne, rozrywkowe, reality show, bajki i dokumentalne. Sprawdź to zobaczyć z pomocą aplikacji KSVOD.